O trudnej sytuacji ponad osiemdziesięcioletniej słupszczanki poinformowali nas jej sąsiedzi. Z uwagi na dobro kobiety nie podajemy jej imienia ani nazwiska oraz miejsca zamieszkania. Według sąsiadów kobieta przebywa w fatalnych warunkach, bez toalety i wody. Mieszkający w jej kamienicy lokatorzy narzekają na fetor. Nie chcą jednak wypowiadać się przed kamerami, jak twierdzą, boją się reakcji bliskich staruszki. Sprawą zainteresował się Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, choć jak twierdzą pracownicy socjalni, udzielenie pomocy w tej sprawie jest bardzo trudne.
Sytuacja tej mieszkanki Słupska jest znana naszym pracownikom od jakiegoś czasu. W pierwszym momencie ta pani kategorycznie odmawiała przyjęcia pomocy, pomimo tego, że w naszej ocenie tej pomocy wymagała. Mam informację sprzed kilku dni, że zdecydowała się przyjąć pomoc polegającą na skierowaniu do placówki zapewniającej całodobową opiekę.
Staruszka w najbliższych dniach powinna trafić do tak zwanego mieszkania chronionego. Docelowo ma znaleźć miejsce w domu pomocy społecznej.
Skierowanie do placówki docelowej, a więc domu pomocy społecznej, może potrwać około miesiąca. Zależne jest od wypełnienia kilku dokumentów, ale tutaj podstawowy problem to brak dowodu osobistego tej pani. Już podjęliśmy działania, żeby taki dowód pomóc jej wyrobić.
W lutym staruszka powinna znaleźć się w domu opieki społecznej. Jak twierdzi Marcin Treder, to nie jedyny tak trudny i drastyczny przypadek w Słupsku. Zgodnie z obowiązującym prawem M O P R może udzielać pomocy osobom samodzielnym wówczas, gdy one wyrażą na to chęć.